Ja bym prosiła o tabaczkę jakąś. Dzień dobry, czy ma pani tabakę? A jakie ma pani?
osiemnaście lat masz?
Tak, mam. Pokazać dokument? Już.
Jest to tak samo jak w przypadku sprzedaży papierosów osobom nieletnim. To jest wykroczenie, za które możemy nałożyć mandat.
Ten wyrób tytoniowy może zaszkodzić twojemu zdrowiu i powoduje uzależnienie. Tobaka nôbarżi parłãczonô je z Kaszëbama, mô doch wielelatną tradicjã. Zdrzącë w internet, widzec, że westrzód młodëch pòpùlarnô je w całim pòlsczim państwie, mòże jaż za baro. A jak tobaka doch kaszëbszczina i zwëk dzeją na młodzëznã w kraju Kaszëbów?
No niby zwyczaj, ale w szkole jest to traktowane przez nauczycieli i przez dorosłych jako już nałóg, jako zażywka i jest to bardzo tutaj negowane w szkole.
Bo tak ktoś kiedyś powiedział, że tak powiem, nadużywają tego trochę, wciągają duże ilości. Nie traktują tego bardziej jako tradycję, tylko bardziej jako wciągają to dla, typowo dla, nie wiem, dla to, żeby się pokazać, że jakie są, jacy są fajni i ile mogą wciągnąć tabaki.
Zażywanie tabaki, tak samo jak zażywanie innych używek, jak alkohol, papierosy, jest przejawem demoralizacji. Miejmy nadzieję, że ta nasza, ta nasza akcja informacyjna, ta uświadamiająca, odniosła taki skutek, że od zeszłego roku do dnia dzisiejszego mieliśmy tylko dwa przypadki, kiedy musieliśmy skierować sprawę do sądu rodzinnego.
Zdrowie.
Zdrowie.
Chcemy ale sodarzec.
Tak jest. My tak naprawdę, żeby podtrzymać tradycję dla smaku, w żadnych ogromnych ilościach, po prostu co przerwę sobie, tak? Po bobku, jak to się mówi.
Chto to gôdô fejn, fejn pò kaszëbskù, dłudżi ci ci ci, taczi dłudżi ci ci ci. Chùtkò zaśpiéwôj, taczi chùtkò nié pò pòlskù, dłudżi ci ci ci, ten taczi dłudżi ci ci ci. Chto żeglëje fejn, fejn pò kaszëbskù, bòtną do dogną, w sejce relë moment. To je tede jo, jo, to i ty, że pòmòżeczkù, bòtem
No to je titóń, no nie dô sã ùkrëc.
Używka?
No mòżna pòwiedzec, że takô tradicjô kaszëbskô. To bëło z prapradziada, tak i to tak òstało.
Ale używka.
No czë ùżiwka, no. Dlô mie to je tradicjô. No to je tak jednoczucé na przikłôd, nié? Jak sã wele sąsôdóm spòtkô, no pòj so zażijemë, ten mô tã tabakã, jiny rodzaj tabaczi, ten mô téż jiny aromat. I tej òni so doswiôdczeniama wëmieniwają. Ten mô tã tabakã, ten ta, ten jaczi, ten abò z tegò roga so zażijemë, chcemë, z twòjégò, i to z mòjégò. To je w ten spòsób.
Chodził do szkoły i jechał na pierwszy rejs, znaczy zapoznawczy. I tam były ludzie z rozmaitych, z rozmaitych regionów Polski. No i jak ten młody w plastikowym pudełku tobako ze wziął, jak Kasieba, jak prosto na Kasiebę, tak mnie zdywało w ten czas. W ten czas już tobaka już tak do łask nie była wrócono. Już tych rogów tak mało, już jak nie było, nie można było nawet. I mówię, no to jest Kasieba, a to tu z plastikowym pudełkiem coś, co tu dodajesz, to powinno być richtig z roga, taci róg powinien mieć, znaczy richtig, z krowiego roga. W ten czas jak mnie wstyd było, i gdy nie, co jak co, jakie przyszedł do dom, pierwszy rzecz, to jest musiał nabyć róg.
Wszyscy mają? Zdrowie! Zdrowie na budowie!
Niestety poza przyjemnością dymienia z papierosów czy kichania z tabaki, przede wszystkim należy mieć na uwadze, że zawiera nikotynę i kilkanaście czy kilkadziesiąt substancji karcynogennych, czyli rakotwórczych, co należy przekazać młodzieży, żeby nie wpadała w manię popisywania się, tak jak młodzież zupełnie nie zdając sobie z tego sprawy potrafi zapalić papierosa, również potrafi sobie pokichać zażywając tabaki, że jednak jest to używka i należy ją traktować stricte jako rzecz niepotrzebną dla młodemu człowiekowi.
U mnie akurat mój starszy brat zażywał też. No w szkole, w gimnazjum też zażywali. No i jakoś ja tam z nim trochę.
Mnie na przykład pierwszy raz dziadek poczęstował w domu, jak byłem młodszy, no i jakoś tak w sumie fajnie się fajnie kręciło w nosie, fajnie. Potem przyszedłem do gimnazjum, to już wszyscy mieli, no to wtedy zacząłem też wciągać, a tutaj w liceum to już w ogóle się rozwinęło.
Kto nie tabaci, ten nic nie znaci.
Jak so chłop zażyje tabaci, to i zary mu kusk inaczej. A jak my chłop, chłop my dobry nos do tabaci, to on daje białce dobry znaczy. A jak chłop sobie porządnie tabaci zażyje, to on wieczór do białki ci chwytko naki.
To w czym jesz tabaka pòmôgô chłopóm?
Na sznapa.
No niestety, część rodziców także tłumaczyła to, że no jest to nasza tradycja i jakby zezwalali dzieciom na używanie tej tabaki. Niestety najbardziej niepokojący był sposób, w jaki młodzież zażywała tą tabakę, co łudząco przypominało zażywanie narkotyków. Niestety także ilości, w których młodzież je zażywała, powodowało to, że młodzież była, zachowywała się, można powiedzieć, nadpobudliwie, co budziło jakiś niepokój i co było spowodowane tym, że do nas docierały takie sygnały.
Ponieważ tabakę zadaje się do nosa, także powoduje bezpośrednio wchłanianie się tych wszystkich substancji przez śluzówkę nosa czy nosogardzieli, powodując jej nadmierne przekrwienie, objawy paragrypowe, objawy kataru, bóle głowy, zawroty głowy.
Takie jak przy głębokim zaciągnięciu się dymem papierosowym.
Ale jô czuł, że młodi terô tam cygną z rozmajitëch tëch gazétów, nié, tam zwijają w te rolczi, nié?
Jo.
A jô so mówiã, nie mdze. Wiész czemù?
Nie.
Bò òni są w kùńcu òżenią, ùstatkùją i òni téż rogów bãdą zacygalë. A młodi sã mùszi wëszëlec. I to taczé zycher nié.
No jo, właśnie lepsze myślą, to i też.
A to wiész, a co młodi, to kòżdi chce spróbòwac co nowégò, co swiéżégò, nié?
No jo, no to tak jak no, my nie mam swoje nieraz to znaczy.
Naczi.
Pasę! Esaksa! Na maksa! Relaksa! Je klawisz! M C! Mój jazgę! Dam ci!
Gduńsczi Uniwersytet. Òd lat Kaszëbi żdają na wprowadzenié tuwò czerënkù kaszëbistika. Łoni w rujanie mómë czëté, że mdze dopiérze za czile lat. Dzys wiémë, że mdze jesz latos.
Od przyszłego roku akademickiego na Uniwersytecie Gdańskim na Wydziale Filologicznym, konkretnie na polonistyce, zostanie otwarta specjalność e, kaszubistyczna. To znaczy będziemy uczyli nauczycieli e, zarówno elementów kultury, języka, jak i literatury kaszubskiej. Coś, co e, było przygotowywane od bardzo długiego czasu, a w tej chwili będzie realizowane.
To je baro bëlné wiadło, że młodi Kaszëbi baro długò na to czekalë, żdalë. Czedë jem zdôwa maturã z kaszëbsczégò jãzëka, jem mia sã ju ùdbóné, że jak na Uniwersytece Gduńsczim mdze kaszëbistika, jô na niã pùdã. No równak tak nie bëło i nie mògła jem tegò zrobic. Terô, jeżlë bãdze takô mòżlëwòta, baro jô bëm chcała na tą specjalizacjã z kaszëbisticzi jic.
Jakbym ją e, skończyła, tede bym chciała być szkolną, ale też e, sztudirowac kaszubistykę bym chciała e, bez mojej zainteresowania e, i żebym so e, rozwijała w tym kierunku i co zdawała z sobie dla Kaszub.
Nie tylko będą nauczycielami, dlatego że w końcu ludzie z przygotowaniem filologicznym znajdą zatrudnienie poza zawodem nauczycielskim również w urzędach, w biurach promocji, w gazetach. Także tutaj ta paleta zawodów, które będą mogli po kaszubistyce uprawiać, jest dosyć szeroka.
Klawiatura to pò kaszëbskù klucz plata. Słowò to je kalką z anielsczégò języka i mëszlã, że ùdało òstało òno ùtwòrzoné. To słowò téż ju zakòrzeniało w lëteracji kaszëbiznie. Na, na klucz place można wcëskac knąpë, można wchôdac na rozmajité stronë. Tu na przemiar móm òdemkłą mòjã stronã hanna kaszubia kropka com, na jaczej nachôdô sã mòja poezja.